Kochani, cały dzień dzisiaj odczuwalna temperatura była ponad 30 stopni. Pachniało tym deszczem niesamowicie, natomiast no, wyglądało tak, jakby miała być burza. Natomiast wyobraźcie sobie, że jest bardzo cieplutko. No, my wszyscy jesteśmy w krótkich tutaj spodenkach i wierzcie mi, że nie marzniemy. Ten deszczyk jest naprawdę bardzo, bardzo cieplutki. Natomiast słuchajcie, w tej chwili ruszyły fitlighty i uważajcie, znowu w formie świetnej, ciekawej, wspaniałej, pięknej zabawy. Pomarańczowi kontra zieloni, to są dwie drużyny walczące przeciwko sobie i tam dalej niebiescy kontra różowi. I teraz wyobraźcie sobie, że wchodzi ta para do środka, ma 35 sekund na to, kochani, aby gasić światełka. Liczą, kto ile światełek, kochani, nagasi i to będzie pojedynek. I teraz tak, zieleni, oj, ambitnie tam bardzo, kochani, walczą chłopcy niesamowicie, słuchajcie, no często konkurencja właśnie, rywalizacja nakręca bardzo taką ambicję. To są wszystko, słuchajcie, jednostki o bardzo mocnych, ponadprzeciętnych takich, słuchajcie, cechach wolicjonalnych. Często są to, słuchajcie, bardzo uzdolnieni piłkarze, stąd nasza właśnie obecność, kochani, w Iskrze Kochlice, bo tu jest miejsce do rozwoju idealne, kochani. Także w tej chwili będzie w pojedynku, zdaje się, Jasiu i Eryk. Zobaczcie, jak trzeba mocno być aktywnym. Nie sprawdzają, szukają, nic się nie zapala, tu się coś zapala, nie zapala. Oni szukają, słuchajcie, w tej chwili i teraz chyba jest start dopiero. Tak jest. I teraz zobaczcie, zaczynają gasić światełka, idzie walka, a może to jest tak, słuchajcie, że jeden gasi jeden kolor, drugi drugi, dlatego że raz się zapala zielone, raz się zapala czerwone. Natomiast słuchajcie, kochani, co by nie było, to są naprawdę wkręceni. Pięknie te pojedynki wyglądają. Oni oczywiście grają drużynowo, kochani, także 35 sekund trwa jeden pojedynek, potem kolejna para wchodzi powalczyć. No, zobaczymy, w drużynie zielonych jest Kudełek i Gutek. Teraz właśnie Gutek będzie próbował walczyć z Bartkiem. No, łatwo nie będzie miał, kochani. Bartek to chłopak 2-4, nawet nie Bartek, to Daniel. Daniel, kochani, jest, także zobaczcie, do tego mają, tak, z daleka myślałem, że Bartek, bo jest dosyć ciemno, ale to Daniel, kochani, to chłopiec z rocznika 2-4, przesympatyczna postać. Przypominamy, że ma również brata Także dwóch braci Gruczoł, fajna ekipa, pozdrawiamy serdecznie. Natomiast kochani, <laughs> gasi Gutek teraz, znowu <laughs> gasi Gutek, ale kochani, ten pojedynek chyba <laughs> mocno wyrównany. Znowu pogasił Gutek, teraz zatrzymał się czas, nie wiem kto wygrał, chyba zieloni, bo ręce w górze, czyli są szczęśliwi, punkt dla zielonych, kochani. Natomiast zobaczmy, jak teraz sobie radzą kolejni. No to Gutek, kochani, niespodziewanie tutaj Danielka wypunktował, bo myślałem, że to jednak mimo wszystko nie będzie proste. Tym bardziej, że no mówię, na ogromnym zmęczeniu, kochani, Gutek pewnie do tego obozu podchodzi, ale świetnie da radę, to kondycyjnie jest naprawdę tytan pracy. Natomiast <laughs> czekam, kiedy Kudełek będzie, słuchajcie, w akcji i z kim będzie pracował, dlatego że całego pojedynku wam, myślę, nie nagramy. Braknie nam baterii w kamerze, bo przypominam, że mam tu około 20 minut baterii, a muszę wam powiedzieć, że już nagrywaliśmy dzisiaj. Słuchajcie, przejdę na tamtą stronę, bo tam Nasia teraz zobaczcie w pojedynku. Zobaczmy, jak Nasi będzie szło. Tam jest Nadia, z kim ona w tym pojedynku? Nie wiem, czy nie z Iniestą czasami. Tak, już Nasia jeden punkt ma trafiony. Zobaczcie, jaka to jest ważna sprawa. To jest, kochani, koordynacja, szybkość reakcji. Zobaczcie, trzeba mieć oczy dookoła głowy, no tak jak na boisku. Trzeba, słuchajcie, brawo Nadia. Trzeba reagować szybko. Teraz znowu Nadia, świetnie. Znowu Nadia, ach, tam chyba remis, nie wiem. Jeszcze raz to samo, teraz Nadia na pewno. Myślę, że chyba jest tutaj w tej pojedynku, przynajmniej do tego momentu w przodzie. Natomiast tu Kudełek z bliska próbuje, natomiast zobaczcie, tutaj Kudełek teraz wystartował. No jemu chyba jednak <laughs> mimo wszystko będzie trudniej. Tutaj to najmłodszy uczestnik obozu, ale gasi teraz światełko. Tam się niebiescy cieszą, czyli Naśka wypunktowała. Chyba Iniestę, nie wiem. Teraz Kudełek, <laughs> zobaczcie, walczą tutaj, kochani, patrzcie, nie, teraz chyba <laughs> są niesamowici. Niesamowici. Uwaga, uwaga. Teraz tu blisko nasza strona. Słuchajcie, nawet sobie nie wyobrażacie, ile w tej zabawie jest rozwoju, ile tak naprawdę, słuchajcie, przyjemnej zabawy, rywalizacji. Kto wygrał? Chyba remis, kochani. Chyba remis w tej chwili. Chyba remis, bo nikt się nie cieszy, kochani. Ani pomarańczowi, ani zieloni. Wygląda na to, że taką samą ilość światełek, kochani, mają zgaszoną. Także w tej chwili chyba między nimi dogrywka.
No, w każdym bądź razie, kochani, jeszcze raz powtarzam, zabawa zabawą, ale Fitlight daje nieograniczone możliwości. Naprawdę, kochani, to jest system szkolenia niesamowity. Na Fitlightie oddajemy strzały, na Fitlightie prowadzimy piłkę, na Fitlightie, kochani, prowadzimy testy sprawnościowe, szybkościowe, zwroty. Słuchajcie, Gutek dzisiaj miał najlepszy czas w zwrotach. Słuchajcie, z całego turnusu, ale chodzą słuchy, że nawet nie turnusu, a spośród wszystkich uczestników na swoim roczniku, dlatego że no, trener, który gdzieś tam zapisywał te zwroty, mówi, że on taki wynik pierwszy raz słyszy. No, miło, ciepło słuchać takich rzeczy, kochani. Natomiast to wszystko, jeszcze raz powtarzam, to efekt naszej pracy tutaj z naszą ukochaną Iskierką. Przypominam, że pracujemy z nimi od roku czasu. Natomiast <laughs> patrzcie, Kudzio znowu leci siusiu, czy co? Gdzie on pobiegł? <laughs> Słuchajcie, nie wiem, gdzie on pobiegł. Przybiegł tutaj do nas, po co, nie wiem. Jest niesamowity, kochani. My dzisiaj jesteśmy w swoich strojach, kochani. Od jutra będziemy trenować w strojach Iskierki. Natomiast my tu będziemy, kochani, przez 4 noce, 5 dni, także bardzo krótki ten nasz obóz, ale bardzo intensywny. To znaczy mniej więcej tyle, kochani, że będziemy tutaj, odbędziemy 10 jednostek treningowych, kochani, ale naprawdę bardzo wysoko aktywnych. Także nastąpiły wymiany teraz, kochani, ekip. Jedna ekipa z tej strony, druga tutaj, zobaczcie. Nie wiem, czym się różnią te dwa stanowiska, bo ekipy się, zdaje, nie wymieniły. A może się wymieniły, tak, bo Daniel, zdaje się, został tutaj, na tej stronie, przyszła tutaj Nasia, a tam odszedł Gutek, kochani, do Bartka. Tak, jest wymiana ekip, czyli w tym momencie to jest wielki turniej pomiędzy czterema ekipami. Grają o zwycięstwo, która ekipa będzie tu najbardziej sprawna. Zawody absolutnie drużynowe. No może ktoś tam w pojedynkę zrobić. Zobaczcie, jak Kudziu tam kibicuje, skacze, kochani, jak minionek <laughs> w tych filmach. No jest niesamowity, bawi się dobrze. Jemu bardzo brakowało, słuchajcie, takiej aktywności. To jest taki czorcik, który jak nie wytraci energii, kochani, to masakra. Natomiast no, w tym roku troszkę poodpoczywał Kudełek, kochani, w porównaniu do minionych lat, ale tak trzeba też, kochani. Także najwięcej w tym roku popracował Gutek, kochani. Natomiast no, jakby no on już do tej dużej piłki zbliża się najbardziej, kochani. Jakby w tym żargonie piłkarskim on ma już najmniej, kochani, czasu. A Kudełek jeszcze, kochani, to jest Kudełek, to jest nasza mała pociecha. Także w tej chwili, słuchajcie, Walczą, walczą dalej, natomiast gdzieś tam była sytuacja, kochani, chyba punkt dla niebieskich. Teraz Nadia, nie, jeszcze Nadia nie, Nadia w następnej parze wyjdzie. Teraz słuchajcie, patrzcie, następna para wystartowała, niebieski gasi już trzecią. No zdecydowanie, popatrzcie. Czwarta. Jeszcze raz, brawo. No powiem wam szczerze, kochani, szybkość reakcji to naprawdę kluczowa sprawa. Czasami ułamki sekund tak naprawdę decydują o powodzeniu, o sukcesie akcji, strzału, gola, obrony. No, rzecz niesamowita, kochani. Także tak się kiedyś zastanawiałem, że piłka nożna i piłkarze to są osoby, które, słuchajcie, mają nieprawdopodobny taki wachlarz umiejętności. Oni muszą być sprawni no, na każdej płaszczyźnie, słuchajcie. To nie tak, że pływak gdzieś tam pływa i musi mieć szybko, jego trening jest taki, powiedzmy, troszkę mniej urozmaicony. Lekkoatleta biega, ktoś tam, słuchajcie, rzuca, a tu trzeba wszystko razem i biec, i popatrzeć, i pomyśleć, i dać. Patrzcie, jeszcze raz Naśka, brawo. Uwaga, jeszcze raz Naśka, świetnie, chyba jednak Naśka tu zapunktuje, zobaczcie, teraz było daleko do punktu. Jeszcze raz Naśka nie puści kolegi. I jeszcze raz teraz kolega chyba, kochani, kto tu wygrywa? Teraz chyba przegrała Naśka, chyba był punkt dla pomarańczowych. Natomiast tam Gutek w tej chwili z Bartkiem, kochani, no tam już z Bartkiem to się chyba Guciu nie uda. Bartek, kochani, to zawodnik 2-4. Właśnie tam oni w tej chwili walczą. Zobaczcie, kochani, piękny pojedynek, ale wygrywa zieloni, łapki w górze. No to powiem wam, że ciekawie się tam dzieje. I Kudełek teraz walczy, zobaczcie. Jest Kudełek, Kudełek na posterunku, brawo, walczy. Natomiast <laughs> patrzcie, jak walczą. Chyba w tych halówkach przeleciał za daleko. Słabo mu się zatrzymywać, natomiast zobaczcie, bo tam bardzo żywiołowo reagują. Ja nie wiem, trener liczy, kto ile światełek ma zgaszonych. Słuchajcie, kto zielone, a kto, <laughs> patrzcie, no komuś tam zalicza. Teraz Kudeł chyba udało mu się, teraz nie zdążył i uwaga, znowu Kudeł, ale chyba i teraz nie i słuchajcie, no nie ma entuzjazmu zielonych, to chyba Kudziu nie wykręcił tutaj cyfry. W każdym bądź razie, kochani, no wkręciłem się w tą rywalizację, pomimo że tak naprawdę to, mówię, dobra zabawa. W tej chwili tutaj Szymuś właśnie z Danielem w pojedynku, czyli też 2-6 kontra 2-4. Natomiast, kochani moi, no kończy się pomalutku bateria <laughs> i to tak nawet nie pomalutku, kochani, było 20 parę minut, nie wiem dlaczego, słuchajcie, w drastycznym tempie spada nam ta ilość czasu do zapisu. Natomiast muszę powiedzieć tak, że zostawiam 3 minutki na to, aby na koniec, słuchajcie, bo jeszcze ostatnie wymiany będą. Jeszcze Nadia będzie grała przeciwko Gutkowi, bo jeszcze nie było takiego pojedynku, czyli niebiescy kontra zieloni będą musieli jeszcze zagrać i to da nam pewien obraz tutaj, która ekipa wygrała. Jeżeli będzie ogłoszenie zawodów, ogłoszenie wyników, kochani, to ja na te wyniki do Was jeszcze wrócę. Natomiast zobaczcie, znowu Kudełek walczy, nie wiem czemu. Natomiast zobaczcie, być może dogrywkę mają. Patrzcie, Kudełek w tej chwili zbiera, no chyba wygrywa ten pojedynek. Przynajmniej od kiedy zauważyliśmy, że to Kudełek tam pracuje. Zobaczcie, to on gasi chyba już kolejne światło i teraz też je zgasił. Teraz chyba nie da rady, bo za daleko do tamtego. <laughs> Teraz gasi tutaj. Chyba teraz będzie miał zwycięstwo. Patrzcie, zieloni powinni wystartować z rękami do góry. Natomiast jeszcze raz to samo Kudeł wypatrzył i <laughs> nie wiem. Chciałem zobaczyć gdzieś, kochani, wybuch, entuzjazm, radość. Nie widzieliśmy, także no ciężko mi ocenić. Jesteśmy troszkę za daleko, ale z drugiej strony nie chcemy przeszkadzać, już nas na tyle znacie. Natomiast zobaczcie, mamy w tej chwili kolejną wymianę, czyli właśnie tą ostatnią drużyna Kudełka. Tam będą w tej chwili bratobójcze, siostrobójcze pojedynki, kochani. Właśnie zieloni grają z niebieskimi, kochani. No, to już chyba ostatnia kombinacja. Patrzę, być może jeszcze to dogram, słuchajcie, ale bawię się troszkę zoomem. Umówmy się, że nie będę się bawił zoomem, czyli tak naprawdę, słuchajcie, jak na małych nośnikach oglądacie, musicie się zdać na mój komentarz, bo pewnie za wiele nie zobaczycie. Po pierwsze, jest już naprawdę ciemno, natomiast nie jest to jeszcze jakaś pora kompletnie nocna, kochani. Tak jak mówię, tam się palą ogniska. Tutaj, słuchajcie, myślę, że deszcz wygonił uczestników do domku, bo nie jest to jeszcze jakaś bardzo drastycznie późna pora. Teraz, słuchajcie, dwóch najstarszych uczestników obozu, Daniel i Bartek, właśnie w tej chwili, kochani, próbują między sobą rozegrać ten pojedynek, a na drugim froncie ciężko mi z daleka zobaczyć, kto tam. Słuchajcie, jakby troszeczkę przestało padać, bo nie mam żadnej parasolki, to może bym troszkę opuścił tutaj swój taki <laughs> namiocik, zobaczcie, chociaż nie zobaczycie, bo jest ciemno, także może stąd spróbuję podejść. Zobaczcie, kochani, ile w tej zabawie tak naprawdę walki. Patrzcie na to. Tam w tej chwili Gutek walczy, zobaczcie. Świetnie, brawo. Ach, Szymek, słuchajcie, drapieżnie, ładnie, patrzcie, brawo.
Świetnie, tam już i pojedynek siłowy też w grę wchodzi. Super, brawo chłopaki. Natomiast myślę, że tutaj Szymek zdecydowanie, kochani, wyprzedza w ilości reakcji Gutka. Patrzcie, no niby we dwóch startują. Teraz Gutek tutaj wyprzedza. Patrzcie, chyba tu końcówka dla Gutka. Natomiast zobaczcie, no tak, chyba Gutek gdzieś na koniec, słuchajcie, <laughs> jeszcze tutaj wyjdzie na prostą. Tak, wygrali <laughs> na koniec zieloni łapki w górze, gratulujemy serdecznie. A teraz zobaczcie, Nadia z Kudełkiem, Kudełek 1, Nadia 1-1, uwaga. Już ostry deszcz pada, ale muszę to dla was nagrać. Nadia czy Kudełek? Kudełek, aj nie wiem kto, nie wiem komu trener zaliczy. Natomiast Nadia, świetny nawrót, uwaga, brawo. Zobaczcie, Kudełek. A tu piękny kucyk, kochani. <laughs> Ale patrzmy na ten pojedynek, uwaga, Kudełek. Teraz Nadia, nie, jeszcze raz Kudełek. I chyba Kudełek wykręci Nadię tymi trzema strzałami, bo ostatni złapał czwarty łapie, kochani. Łapki ma w górze, jest szczęśliwy, ale Nadia nie daje się jeszcze. Zobaczcie. <laughs> Wygrał Kudełek, kochani, pokonuje Nadię na czasie reakcji. Rzucają go do góry, natomiast zobaczcie, tam piękny kucyk, a ja muszę jednak uciekać, kochani, bo nam sprzęt no, za nie może, a nie chcemy, bo chcemy dla was jeszcze troszeczkę nagrać, kochani, pamiątek tutaj z Głuchołaz. Przepraszam, macie trzęsienie ziemi, macie czarno, ale nie chcę włączać kamery, dlatego że tutaj posłuchajcie troszkę <laughs> padającego deszczu. Natomiast no, z tego miejsca zapiszemy, czy uda się dotrwać do momentu, aby dowiedzieć się, która ekipa najwięcej razy wygrała dzisiaj, słuchajcie, bo grała każda z każdą, słuchajcie, także no, sam jestem ciekawy, jak to się nam tu poukładało. Także macie taki pojedynek pierwszego wieczoru pomiędzy tutaj czterema drużynami, niepiłkarski. Tak jak mówię, system Fitlight to wiele możliwości. Przy okazji dobrej zabawy można naprawdę rozwijać wiele wspaniałych, kochani, cech u tych młodych ludzi. Słuchajcie, no miejmy nadzieję, że to się nam mocno wypada dzisiaj, a od jutra, kochani, wrócą fajne, dobre, przyjazne temperatury do pracy, dlatego że w Zakopanem przez 6 dni, kochani, zieloni łapki w górze, czyli wygrali, chyba wygrali najwięcej pojedynków. Myślę, że ekipa Gutka i Kudełka, kochani, jednak będzie tutaj brylować na tych zawodach.
To Kudełka i Gutka, tak? Natomiast teraz jeszcze raz Gutek się ustawił, kochani. Być może jest jakaś dogrywka jeszcze, zobaczcie. A z kim Gutek tam startuje? Ja nie wiem, czy nie z Sapkiem Cichorzewskim, kochani. No jak tak będzie, to na pewno łatwego zadania nie ma. Sabek jest rok młodszy, kochani, ale no jest to bardzo taki wolicjonalnie aktywny facet. Natomiast no ciężko mi teraz powiedzieć, kto skąd jest, kochani. Natomiast zobaczcie, już Sabuś pierwszy strzał, teraz chyba Gutek jednak. Zobaczcie, kto teraz. Znowu Gutek. Ach, na plecach dostał. Teraz znowu chyba Gutek. Chociaż nie wiem, pobiegli obaj. Teraz na pewno Gutek. Obaj, a może nie wiem. Teraz chyba jednak Sebo wyprzedził Gutka na ostatniej prostej. Zobaczcie, teraz chyba Sebo. Lecą tu daleko. Trzeba się umieć zastawić, jeszcze nie puścić kolegi. <laughs> Znowu Gutek. No tu fizycznie gdzieś Sapka wziął na plecy. No i zieloni, <laughs> Kudeł skacze do góry tam, słuchajcie, czyli no patrzcie, jak oni tam walczą, <laughs> walczą, walczą, to chyba była dogrywka, słuchajcie. Kudeł skakał do góry, no nie wiem, co z tej dogrywki, kochani, wyszło. Natomiast no pozdrawiam was serdecznie, kochani. Chyba nie dowiemy się tego, dlatego że <laughs> patrzę, nie wiem, jakim cudem to jeszcze się cały czas nagrywa, słuchajcie. Pokazuje mi tutaj, że już nie powinno być tego zapisu. Także na koniec tego dzisiejszego pierwszego dnia obozowego, ostatniego dnia, słuchajcie, Polish Soccer, a pierwszego tutaj z naszą Iskierką. Serdecznie pozdrawiam, kocham. Natomiast zobaczcie, w tej chwili cała drużyna, no tego jeszcze nie było. Zobaczcie, 2 na 2, no piękny pojedynek, słuchajcie, no jest troszkę ciaśniej, ale zobaczcie, zieloni z niebieskimi, 2 na 2 atakuje, walczą, no zdaje się, że niebiescy są chyba bardziej aktywni. Natomiast no nie wiem, zobaczmy, teraz <laughs> patrzcie. No świetnie. I być może tam jest dogrywka o wygranie, słuchajcie, całych zawodów, dlatego tak dziwnie, bo tu ta strona nie startuje 2 na 2. Niebiescy w górę ręce, czyli znowu <laughs> remis słyszymy, znowu remis. Niesamowite, kochani, nie mogą rozstrzygnąć pojedynku chyba między niebieskimi a zielonymi. Mamy najbardziej zacięty taki pojedynek. Natomiast <laughs> chciałbym być tam blisko koło nich, posłuchać, kochani, tych takich rozentuzjazmowanych okrzyków, wsparcia. Oni są drużyną teraz, kochani, razem wygrywają, przegrywają, przeżywają, żyją. Słuchajcie, zobaczcie, jaka rywalizacja w sporcie jest niesamowita, kochani. A wielu uważa, że powinno się rywalizację, kochani, ze sportu wyjąć. Niezupełnie właśnie myślę, że wyjąć. Sport to właśnie rywalizacja i część składowa, natomiast trzeba to robić w sposób zdrowy, w sposób, kochani, taki normalny, ale nie możemy zabijać, kochani, Gdzieś podświadomie czułem, że turnieje bez miejsc, czy dawanie medali jakby wszystkim za udział, kochani, i tak dalej, to chyba nie do końca jest w duchu sportu. Oczywiście ma też swoje plusy, ale myślę, że w takim długofalowym biegu, w długofalowym, kochani, programie edukacji jednak chyba jakąś tam szkodę mimo wszystko wyrządza. Dlatego w tym momencie pamiętajcie, kochani, żeby uczyć zdrowej rywalizacji. Nie można kręcić wyników poza wszelką cenę w sposób naprawdę niezdrowy, w sposób, który gdzieś tam robi złą robotę. Natomiast słuchajcie, kochani, no oni się ustawili. Jestem naprawdę ogromnie ciekawy, kochani, co tam się dzieje, bo być może mamy miejsca, być może mamy, słuchajcie, być może mamy, kochani, miejsca, być może mamy zakończenie turnieju. No ten namiot jest fajny, ale tu w tym momencie się kończy i szkoda, kochani, bo chciałbym wyjść poza. Słuchajcie, czy mamy ogłoszenie wyników? Słuchajcie, nie, dalsza część zabaw. I to taka piękna, dlatego że oni teraz dodatkowo będą prowadzić piłki. W tym... O, słuchajcie, miejsca są. Słuchajcie, pierwsze miejsce chyba zajęli niebiescy, chyba Nadi drużyna. No ciężko mi powiedzieć, kochani. Podawał trener miejsca, kto które zajął, natomiast pierwsze miejsce pomiędzy niebieską a zieloną drużyną, czyli któryś z szabełków, kochani, tylko nie wiemy, czy ten nasz najładniejszy szabełek Nadusia, czy chłopaki, kto tam, słuchajcie, wykręcił najlepszy wynik, ale obiecuję, że przy kolejnej relacji, że przy kolejnej transmisji, przy jutrzejszym treningu nie omieszkam wam powiedzieć, jak to się skończyło, kto zajął które miejsce. A teraz życzę wam dobrej nocy, do widzenia, w zależności kiedy to oglądacie. Dziękuję pięknie, kochani. Pierwszy dzień z obozu z Iskry Kochlice, kochani, z Głuchołaz 2019, lato, bo przypominam, że byliśmy tu również zimą. No, w oku naszej kamery się kończy. Oczywiście my tu jeszcze chwilkę będziemy aktywni, bo mówię, pojawiła się tam piłka, ale ja wam dziękuję ślicznie za to, że byliście z nami. Przecieram jeszcze kamerkę z deszczu i życzę wam dobrej nocy, dobrego dnia. Pozdrawiamy serdecznie, do zobaczenia, pa.